Leszek Korzeniecki, ewangelista i mówca konferencyjny, autor kilkunastu książek i dwóch programów antynarkotykowych, Młodość bez narkotyków i Żyj poza klatką. Autor serii filmów profilaktycznych skierowanych do młodzieży.
Witam Ciebie z powrotem. Wróciłeś do nas i bardzo się cieszę. To, co opowiedziałeś nam o sobie, twoja cała historia, bardzo skrócona, bo, bo program rządzi się swoimi potrzebami i prawami. Ale historia, którą opowiedziałeś w różnych miejscach wśród wielu ludzi, sprawiła, że stałeś się takim Bożym posłańcem do dziesiątek, setek, tysięcy ludzi. Chciałbym, żebyś opowiedział trochę nam o tych historiach, które widziałeś, w których byłeś uczestnikiem. I nawet jeżeli pozwolisz, to podzielę je na takie trzy grupy. Zacznę od, od tych historii, gdzie widziałeś uzdrowienia, bo wiemy, że w twojej służbie Bóg uzdrawia ludzi, co jest zgodne z Pismem Świętym.
Jeśli chodzi o uzdrowienia, to na samym początku swojego życia z Bogiem miałem doświadczenie dotyczące pewnej zacnej, schorowanej, bliskiej śmierci baptystki, która leżała w domu oczekując na śmierć w szpitalu. Zadano jej pytanie, czy chce umrzeć w domu, czy w szpitalu. Powiedziała, że woli w domu. Została odwieziona do domu. Ja nie wiedziałem tak naprawdę, w jakim ona jest stanie, ale kiedy się o nią pomodliłem, ona chwilę później wstała z łóżka, poszła do łazienki. U domowników to wzbudziło bardzo mocną reakcję. Wszyscy za nie mówili i po prostu było widać wstrząs w tych ludziach. Dla mnie to była po prostu starsza pani, o którą się pomodliłem i <laughs> nie widziałem w tym nic sensacyjnego. Okazało się, że ona od miesięcy nie chodziła, od miesięcy jej stan się pogarszał i wszyscy spodziewali się szybko śmierci. Ja z tą kobietą się zaprzyjaźniłem, spotykaliśmy się jeszcze przez co najmniej siedem lat i dużo rozmawialiśmy. Ona <clears throat> nawróciła się jakiś czas po drugiej wojnie światowej. Wtedy, kiedy pierwszy raz ją widziałem, była bliska śmierci i została natychmiast uzdrowiona. Później od czasu do czasu zdarzały się podobne sytuacje, nie miały one jakiegoś takiego no, bardzo dużego stężenia, ale w roku bodajże dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące drugim poprowadziłem kilka spotkań, które były nastawione na temat uzdrowienia i okazało się, że prawie każda osoba, o którą się modliłem, przeżywała jakąś mocną reakcję i albo te osoby były uzdrawiane, albo doświadczały głębokiej zmiany. I tutaj nie da się tego jakoś szeroko opowiedzieć, ale może dwie takie osoby. To będzie Dawało wyobrażenie, co się w tamtym czasie działo. Modliłem się o pewnego czterdziestoletniego człowieka, który miał skoliozę i rotację kręgosłupa. To było bardzo mocne wygięcie, sprawiające mu ból przez całe życie. Okazało się, że jego rehabilitantka jest dokładnie na tym samym spotkaniu, więc ona znała ten kręgosłup i on chciał, żeby się o niego pomodlić. Powiedziałem więc do tej rehabilitantki, żeby położyła palce na tych częściach kręgosłupa, gdzie powinna nastąpić reakcja, jeśli Bóg coś zrobi. Zacząłem się modlić, ta kobieta zrobiła wielkie oczy. Chwilę później przyprowadziła do modlitwy swego męża i syna, ale kręgosłup tego człowieka <clears throat> został wyprostowany. Wszystkie uciążliwości zniknęły. Następny raz jestem w tym samym kościele, to działo się w Skoczowie. Jestem po raz kolejny w tym samym kościele i na spotkaniu znalazła się kobieta po osiemdziesiątce, która gdy chodziła, nie odrywała stóp od podłogi, tylko je przesuwała. Dwoje ludzi musiało ją podtrzymywać, żeby nie upadła, kiedy była w tym miejscu spotkań, więc ją posadzono z przodu, chyba w drugim rzędzie. Kiedy skończyłem głoszenie w tym temacie, ona była pierwszą osobą, o którą się pomodliłem. Ona chwilę później zaczęła robić dziwne rzeczy ze swoimi rękoma, patrzyła bardzo zdziwiona, jakby to było nienaturalne, że można rękoma ruszać w ten sposób. Chwilę później zaczęła robić przysiady i zaczęła wrzeszczeć bardzo głośno, aleluja, chwała Bogu, i takie teksty płynęły z jej ust. Ja pomyślałem sobie, nawiedzona charyzmatyczka. <laughs> Ale co się okazało? Po spotkaniu ten człowiek z owym kręgosłupem, który został uzdrowiony wcześniej, podszedł do mnie i powiedział, chcę ci przedstawić swoją mamę. Ona pierwszy raz w życiu dzisiaj była w kościele. Całe życie działaczka komunistyczna, nienawidząca chrześcijaństwa, nienawidząca Biblii, nienawidząca wszystkiego, co związane z wiarą, zadeklarowana ateistka. Kiedy przyszedłem z poprzedniego spotkania, ona spędziła kupę czasu w różnych sanatoriach, na różnych rehabilitacjach ze mną w dzieciństwie i znała mój kręgosłup. Kiedy przyszedłem do domu, zdjąłem koszulę, wypiąłem plecy i powiedziałem, mama, patrz, to zrobił ten Bóg, którego według ciebie nie ma.
Wow.
I jak ona to zobaczyła, to chciała ze mną przyjść na kolejne spotkanie. Była po wylewie, co powodowało, że była bardzo ograniczona ruchowo. Lekarze wtedy dawali jej dwa miesiące życia z powodu niewydolności organów. I ja z tą kobietą spotykałem się jeszcze przez kilka kolejnych lat. Ona o własnych siłach przychodziła do tego kościoła, ona tego dnia oddała życie Chrystusowi i no, to było niesamowite widzieć osobę w wieku osiemdziesięciu dwóch lat, która nawraca się do Chrystusa i, i doświadcza uwolnienia od skutków wylewu i uzdrowienia swojego ciała.
W twojej historii pojawia się fragment pisma Marka, szesnasty rozdział, Ewangelia Marka, szesnasty rozdział, gdzie mówiłeś nam w poprzednim odcinku, wierzący demony wyganiać będą. I dzisiaj dodaję kolejną część tego fragmentu pisma, której nie cytowaliśmy tydzień temu. To jest: wierzący na chorych ręce kłaść będą, a chorzy wyzdrowieją. U ciebie to działa. A powiedz, ty jesteś Leszek Korzeniecki, nazywamy cię Korzeń. A czy to, co ty robisz, czyli nakładasz ręce na chorych i chorzy są uzdrowieni, mogą robić inni wierzący, czy to jest coś dedykowane, dedykowane no, takim wybrańcom jak ty, którzy przeżyli tak potężne doświadczenia historii z Bogiem?
Jeśli jest to dedykowane dla takich wybrańców jak ja, to znaczy, że takich wybrańców jest <clears throat> cała masa, bo prawda jest taka, że ja nie mam niczego innego niż to, co Bóg dał wszystkim.
Wszystkim wierzącym, masz na myśli, czy w ogóle wszystkim?
Wszystkim wierzącym. I sytuacja wygląda tak, że my jako wierzący ludzie jesteśmy przed takim ogromnym Bożym stołem, który jest zastawiony wszelkiego rodzaju darami i one są potencjalnie dla nas dostępne. To jest tylko kwestia tego, czy zechcemy poruszać się w wierze, poszerzać swoje poznanie, zadawać pytanie, jakie kiedyś zadała młoda Żydówka Miriam, pytając anioła, jak to się stać może? Wszystko jest możliwe, ale musimy jeszcze zrozumieć, jak możemy w to wejść. Prowadzę szkolenia, na których pokazuję ludziom, jak mogą aktywować swoją wiarę, jak mogą skutecznie modlić się o uzdrowienia. Bardzo często, kiedy wyjeżdżam z takich szkoleń, to to, co mnie najbardziej satysfakcjonuje, to to, gdy słyszę ludzi, którzy mówią, dzisiaj pierwszy raz w życiu widziałem, że Bóg zrobił coś pod moimi rękoma. I myślę, że o wiele bardziej mogę się utożsamić z tym, że jestem powołany do tego, by innym pokazywać ich dziedzictwo i popychać do wykorzystania tego dziedzictwa, niż żeby samemu się modlić o wszystkich dookoła i, i być po prostu kimś, kto koncentruje się na własnych działaniach.
Czyli nakładanie rąk na chorych w imieniu Jezusa to nie jest rzecz ekskluzywna, wyłączona dla kilku wybrańców lub też dla duchowieństwa. To jest rzecz, którą powinni robić wszyscy wierzący. I tego uczysz.
Oczywiście, no to jest też kwestia taka, że nie da się nadrobić w jednej sekundzie braku poznania. I potrzebujemy czytać Pismo Święte, bo ono jest najlepszą instrukcją. Potrzebujemy szukać dobrego nauczania w tym temacie, ale Zostaliśmy powołani przez Chrystusa w taki sposób, by każdy z nas przekazywał prawdę o zbawieniu, które możemy mieć dzięki Chrystusowi, i każdy z nas by również mógł demonstrować to poprzez znaki i cuda, które Bóg postanowił, by potwierdzały prawdziwość tego niebiańskiego przesłania.
W twojej historii dwudziestu lat służby wśród ludzi pojawiają się często przypadki małżeństw.
Trzydziestu prawie.
trzydziestu! A, no tak, bo nie powiemy widzom, ile masz lat, ale to już minęło trochę czasu. Ale pojawiają się, i to regularnie, historie małżeństw, które miały problem z, z poczęciem dzieci. Małżeństwa, które nawet nie mogły mieć dzieci z definicji medycznej. No i tych przypadków jest tak dużo. Kilkadziesiąt przynajmniej. Opowiesz nam o jednym, dwóch z nich.
Głosiłem w jednym z kościołów baptystycznych wtedy i yy, kiedy kończyłem kazanie, yy, do tego kościoła weszła para, która usiadła na, yy, w ostatniej ławce i zaczęli płakać. No i siedzieli tam i płakali. Ja po swoim kazaniu modliłem się o ludzi, działy się najróżniejsze rzeczy, spotkanie się skończyło. Para, która siedziała tam na końcu, cały czas płakała. No i w którymś momencie już przyszedł czas na posprzątanie sali. Trzeba było też coś zrobić z tymi ludźmi, albo ich wyprosić, <laughs> albo nie wiem co. Więc ktoś z tych pozostałych osób zapytał, czy chcieliby, żeby się o nich pomodlić.
Mhm.
Swoją drogą był tam też ze mną mój przyjaciel, który podniósł kamerę i nakręcił ten moment modlitwy. I oni opowiedzieli nam coś takiego, że przez pięć lat jako małżeństwo starali się o dzieci. Nie wychodziło to, więc podjęli się profesjonalnych badań w tej dziedzinie. Okazało się, że jest jakiś problem po stronie mężczyzny, ale jeśli chodzi o tą kobietę, to miała cztery różne choroby, z których każda jej zapewniała bezpłodność. To był ten dzień, kiedy zostały odczytane im diagnozy, więc oni parę godzin wcześniej to usłyszeli, zanim weszli na to nabożeństwo. Położyliśmy na nich ręce, pomodliliśmy się. Cztery dni później ta kobieta była już w ciąży. Przeszła całą ciążę bez najmniejszych komplikacji, urodziła zdrowe dziecko. Z tego, co kojarzę, później się to powtórzyło. E, więc to była taka historia robiąca wrażenie. W zeszłym roku w różnych miejscach podeszły do mnie małżeństwa, pokazując mi swoje dzieci, zapytali, pamiętasz, modliłeś się o nas, mieliśmy problem z bezpłodnością, to jest nasza córka, to jest nasz syn. <clears throat> Czasami zdarza się, że robię zdjęcia z tymi dziećmi.
Niedawno byłem w okolicach Poznania. Tam pewna zacna pani przyprowadziła swoją córkę. Modliłem się o tą kobietę cztery razy. Żona lekarza ze stwierdzoną bezpłodnością. Modliłem się raz, nic się nie wydarzyło, drugi raz się nic nie wydarzyło, trzeci nic się nie wydarzyło, ale ona miała wytrwałą wiarę. Kiedy pomodliłem się o nią czwarty raz, zaszła w ciążę, urodziła córeczkę. Ta córeczka jest bardzo śliczna i bardzo rozgarnięta. Przyszła na spotkanie, które prowadziłem w Poznaniu całkiem niedawno i przyniosła swoją świnkę morską z prośbą, żebym się pomodlił o jej uzdrowienie. To było niesamowite.
Leszku, a czy myślisz, że możesz teraz na wizji, kiedy nasi widzowie oglądają ten program, modlić się o małżeństwa, które mają problem z poczęciem, nie mogą mieć dzieci lub mają małe szanse na to?
Bóg jest wszechmogący, możemy się o to modlić. Ojcze, to Ty włożyłeś w nas pragnienie bycia ojcami i bycia matkami. I Ty dałeś nam jako jedno z pierwszych przykazań, abyśmy zaludniali ziemię. I Ojcze, ja teraz modlę się o te wszystkie osoby, w których życiu powstała przeszkoda, by wypełnić Twój zamiar. Ojcze, błogosławię te wszystkie kobiety i błogosławię tych wszystkich mężczyzn. Błogosławię każde z tych małżeństw. Niech w ich życiu pojawi się nowe życie. Za sprawą Twojej mocy wszystko, co zostało zamknięte i zablokowane, teraz niech się otworzy w imieniu Jezusa z powodu tej ofiary, która jest w stanie otworzyć każde drzwi i złamać każdy opór. Niech ci ludzie usłyszą, jak ktoś nazywa ich tatą i mamą.
Tak Amen.
Amen.
Jeżeli możemy, to, drodzy widzowie, my wierzymy w moc modlitwy i kiedy już dostaniecie informację potwierdzającą, że spodziewacie się dzieci, powiadomcie nas w call center, a my, jeżeli się zgodzisz, udostępnimy tym rodzicom lub tobie przekażemy informację o tym, co Bóg zrobił, bo dobrze jest wiedzieć o tych rzeczach, które Bóg robi w waszym życiu. Leszku, są jeszcze inne rzeczy, które dzieją się już nie tylko w twojej służbie, prawda? Bo tych osób, które służą Bogu jako kaznodzieje, jako pastorzy, jako ewangeliści, jako chrześcijanie praktykujący Biblię jest dużo. Ale jeszcze jest przynajmniej kilka albo kilkadziesiąt przypadków, w których ty pomogłeś ludziom opętanym, zdemonizowanym. I niektórzy może o tym nie wiedzieli, ale ta diagnoza duchowa była prosta. Człowiek potrzebuje uwolnienia. Pamiętasz jakąś historię, która byłaby dobrym przykładem?
Pewna kobieta zapadła w tak głęboką depresję, że przestała się komunikować. Jej komunikacja zeszła do takich podwójnych sygnałów na tak lub nie i ona kiwała głową w jedną lub w drugą stronę.
Doszła do takiego punktu, że już nie mogła samodzielnie funkcjonować i jej córka po prostu wzięła ją pod opiekę i trzeba było się nią opiekować jak niepełnosprawnym dzieckiem. To związanie było tak głębokie, że w ogóle nie docierały do niej informacje z zewnątrz. Można było do niej mówić, a ona stała jak manekin, nie słyszała tego, co się do niej mówi. I to pogłębiało się, trwało bardzo, bardzo długo. Ta kobieta przywiozła swoją mamę na jedno ze spotkań, które prowadziłem i powiedziała, że ona jest jak jeden z tych czterech, który na noszach przyniósł przed Jezusa sparaliżowanego przyjaciela i ona mówi, ja jestem tą osobą, która będzie wierzyć za moją mamę, bo ona nie może wierzyć, bo ona w ogóle nic nie jest w stanie przyjąć. Więc kiedy opisała mi tą sytuację, położyłem na nią ręce i wydarzyło się coś niezwykłego, bo zanim w ogóle zdążyłem się pomodlić, ona po prostu podskoczyła do góry, zaczęła biegać po tej sali, bardzo ożywiona. E, zaczęła krzyczeć. To nie, nie było jakieś negatywne, ale było widać, jak została wyrwana z jakiejś takiej przytłaczającej rzeczywistości. Spędziliśmy później razem następne przedpołudnie, więc jej mama żywiołowo opowiadała mi, co tam się w jej życiu działo, podczas kiedy córka siedziała obok i ocierała łzy, mówiąc, moja mama od półtora roku nie mówiła. Żyła w takiej ciemności, że nie było z nią żadnego kontaktu. Mówi, dzisiaj to tak jakby w ogóle tego czasu nie, nie było. Ona ewidentnie przeżyła uwolnienie w trakcie tego spotkania.
Pan Jezus chodzi, wyganiał demony i powiedział, że my wierzący mamy to robić. Czy opętanie, bycie pod wpływem demonów nie zostało przez naukę, intelekt, przez historię zepchnięte do, do opowieści, które kojarzymy raczej z mitem, legendą lub też starożytnością? Czy, czy nie, nie jesteśmy dzisiaj ofiarami właśnie wyparcia obecności tych problemów?
Ja myślę, że możemy być ofiarami w obie strony, bo możemy z jednej strony przeduchawiać, co jest złe i toksyczne, z drugiej strony możemy też bagatelizować problemy duchowe. Ja jestem zaskoczony tym, bo od czasu do czasu do nas do Węgorzewa przyjeżdżają ludzie, którzy mówią, wiesz, mój psychiatra powiedział mi, że mój problem jest czymś, z czym powinienem się zgłosić do ciebie. Mieliśmy kilka takich przypadków i to jest coś, co świadczy dla mnie o tym, że ludzie, kiedy widzą, że coś nie ma takiego charakteru czysto psychologicznego, to, to trzeba poszukać rozwiązania gdzieś indziej. Te problemy różnie wyglądają. Myśmy mieli też, to była dosyć głośna sprawa, może inaczej, nagłośniona sprawa, podczas gdy wiele innych, dużo ciekawszych spraw nigdy się nie pokazało w mediach, ale swego czasu Byłem w Turzy Wielkiej. Tam przedmioty latały po mieszkaniu. Ludzie przychodzili, jacyś egzorcyści, jacyś ezoterycy najróżniejsi próbowali się z tym uporać. Ja zwykle, kiedy mam do czynienia z takimi nawiedzonymi domami, a miałem do czynienia z ilomaś takimi, to zwykle to, co robię, to prezentuję Ewangelię dla domowników, mówiąc o tym, że pierwsza rzecz, jakiej potrzebujecie, to znaleźć się pod osobistą ochroną Chrystusa. Jeśli przyjmiecie to w sposób osobisty, co On zrobił na krzyżu dla was, to później rozprawienie się z pasożytami w waszym domu będzie tylko e, czystą formalnością. Chrystus dba o to, co jest Jego. A my, e, jeśli nigdy nie oddaliśmy Mu życia w sposób świadomy, e, to potrzebujemy to zrobić.
Mhm. Bardzo proste. No i pojawia się sytuacja wielokrotnie w twojej misji, w twojej pracy razem z żoną prawdopodobnie jeździcie bez przerwy do osób potrzebujących, wśród których jest też a, duża grupa uzależnionych osób. Od narkotyków, od alkoholu. Czy modlicie się o każdego? Każdemu usługujecie z modlitwą?
Modlimy się, przy czym też, żeby to było jasne, bo nie chciałbym znaleźć się w pozycji kogoś, kto odrzuca wszystkie naturalne możliwości niesienia pomocy. Ja uważam, że to jest ważne, że mamy najróżniejsze grupy wsparcia, że możemy korzystać z różnych ośrodków terapeutycznych, ale poza tym wszystkim też zdarza się, że ludzie doświadczają Bożego działania. Jedna z bardzo zaskakujących sytuacji dla mnie osobiście. W Łodzi, to był rok bodajże dwa tysiące dziesiąty, pojawiło się małżeństwo i powiedzieli mi, że oni piją w zasadzie od czasu, kiedy mieli po kilka lat, tam typu dziewięć dziesięć lat to pierwsze kontakty z alkoholem. I powiedzieli, że weszli w małżeństwo już jako alkoholicy. I przez kilkadziesiąt lat piją razem. I usłyszałem, że chcieliby, żebym się o nich pomodlił, żeby już nigdy więcej nie chciało się im pić alkoholu. Ja też przez lata pracuję jako profilaktyk uzależnień, mam profesjonalną wiedzę w tym temacie i wiem, jak wielki to jest problem, więc szybko sobie przekalkulowałem, że nawet gdyby poszli na leczenie, to w tym wieku z takim stażem picia mają kilka procent szans na wyjście, nawet jeśli znajdą się na dobrej terapii, a Mając do czynienia z pijącym małżeństwem, to trzeba obciąć te kilka procent o połowę. Więc y, toczyły się we mnie te myśli i z drugiej strony pomyślałem sobie, ale oni nie przyszli tutaj do kogoś, kto y, będzie się dzielił specjalistyczną wiedzą w tym temacie, tylko przyszli do wierzącego człowieka, y, do kogoś, o kim Jezus powiedział, że dla wierzącego wszystko jest możliwe. I postanowiłem odłożyć na bok swoją y, wiedzę w tym temacie i postanowiłem pomodlić się naprawdę wierząc, że to może się zmienić. Więc yy, modliłem się o nich. Często wracali mi na myśl. Półtora roku później ten mężczyzna dzwoni do mnie. Mówi, wiesz, co jakiś czas myślałem, żeby zadzwonić i powiedzieć ci świadectwo, ale jakoś się nie składało. Ale chcę ci powiedzieć, że po tamtej modlitwie ani ja, ani moja żona nigdy więcej nie poczuliśmy pragnienia i nie wzięliśmy alkoholu do ust. To zrobiło na mnie wrażenie, wielkie wrażenie. E, uff, nasza rozmowa się potoczyła, powiedział, że wiele innych rzeczy od tamtego momentu się zmieniło, że tam powychodzili z długów, zaczęli pracować, że wiele po prostu rzeczy poszło w takim dobrym kierunku. Naprawdę byłem pod wrażeniem. Kiedy się rozłączyliśmy, przeżywałem to. Jakiś czas później delikatny głos, niczym w głowie doktora House'a, podpowiedział mi, ale to mówi alkoholik. Alkoholicy zawsze kłamią. A ty mu wierzysz tak naiwnie. Myślałem, no tak. Zadzwoniłem do pastora, który organizował to spotkanie. Zapytałem, czy pamięta tych ludzi. Mówi, tak, jak najbardziej. Powiedziałem, co usłyszałem w tym świadectwie. On mówi, dokładnie tak jest, wszystko potwierdzam. To naprawdę niesamowita historia. Modliłem się kiedyś o człowieka, który właśnie odstawił heroinę. Zaczął mieć bóle głodowe. Położyłem na niego ręce, pomodliłem się. On wyprostował się, stanął przede mną, spojrzał mi w oczy i zapytał, co to jest. Nigdy się z czymś takim nie spotkałem. On powiedział, krecha, chodziło mu o te bóle głodowe. Mówi, przecież krecha nigdy nie odpuszcza, dopóki się nie, naturalnie nie skończy. Puściły go całkowicie bóle. Ten człowiek tego, tej nocy, po tej modlitwie, całą noc siedział i czytał Biblię. Niedługo później oddał życie Chrystusowi. I jest wolny do dzisiaj. On był producentem polskiej heroiny i, i w środowisku narkomanów w naszej okolicy w tamtych czasach to ta historia zrobiła ogromne wrażenie.
Wielka jest moc modlitwy człowieka sprawiedliwego, człowieka wierzącego. Drodzy widzowie, zapraszamy Was na kolejne odcinki, ale dzisiaj dziękuję Wam za to, że, że byliście razem z nami i wierzę, że słowo, które usłyszeliście i świadectwa wpłyną na Was, a także pomogą Wam w pomaganiu kolejnym osobom. Serdecznie dziękuję. Dziękuję Ci, że byłeś z nami.
Dzięki.